O kurwa, to jest plansza, którą potrafię prawie całą przejść, oprócz kurwa jednej jebanej świni. Zresztą zobaczycie, o czym mówię, bo pewnie się będę wkurwiał. Albo nawet już się nie będę wkurwiał, bo już jestem zrezygnowany z tego powodu. No nie jest to dla miłośników zwierząt plansza, bo bierzemy świnię i po prostu na niej chamsko jedziemy. Hop, nie możemy się obkręcać. Jest to tak jak było Battletoads, kiedyś taka trudna gra, no to aż takie trudne nie jest, no ale jest to też frustrujące, bo trzeba dokładnie co do, może nie milimetra, ale centymetra obliczać trasę, żeby zebrać wszystkie skrzynki i żeby nie trafiać na właśnie tych autochtonów, którzy tutaj chodzą z tymi kurwa tarczami, a którzy są upierdliwi, ale opór. Dobra, udało się. Na razie wszystkie skrzynki zebraliśmy. No i teraz jest... Tutaj jest spoko. Tu jest spoko. Teraz zrobimy tak hop, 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 hop. I teraz tak, tu jest spoko. Te świnie przeskakujemy na spokojnie. Następnej świni nie przeskakujemy, tylko pod nią przejeżdżamy. I teraz będzie świnia, którą teoretycznie przeskakujemy, ale ja kurwa nie wiem. Widzicie, za każdym razem kurwa ja nie wiem, czy ja to dobrze robię, czy źle robię. Wkurwia mnie ta plansza. Po prostu potwornie, potwornie. Mamy 22 życia, za chwilę nie będziemy mieli ani jednego, kurwa, coś podejrzewam. Dobra, rozjemy wszystkie skrzynie. Tylko świnie rozpierdalają skrzynie i to by się zgadzało. I tylko świnie siedzą w kinie, jakby ktoś nie wiedział. Widzicie, kurwa, za każdym jebanym razem. Ja nie wiem już, jak tę pierdoloną, obsraną świnię przeskakiwać. Kurwa, no prawie już, prawie, prawie. Dobra, opóźnijmy trochę skok, później. Widzicie? No kurwa, nawet jakby opóźniam ten skok pierdolony, to i tak wychodzi na to samo. Kurwa, no już prawie, prawie, prawie niutko. Dobra, spróbujmy tak bardzo prawą stroną i skoczyć w ostatnim momencie. Cyk. Wow. Kurwa, jebany, pierdolony. Ta plansza jest mega frustrująca. Trzeba oczywiście na pamięć zapamiętać wszystko. Tylko spoko, ja mogę zapamiętać to, kurwa, tylko tu jest problem innej natury. Że ja, kurwa, po prostu wypierdalam się na jednej świni. Kurwa, mać. Ja pierdolę. Kurwa, no przecież już to przeskoczyłem do chuja! Nie, nie udało się. No kurwa, przecież to był idealny timing. Ja nie wierzę, że to nie był idealny timing. No ja nie wierzę, że źle skoczyłem. Nie wierzę, kurwa, w to, że źle skoczyłem do kurwy nędzy. No kurwa, skoczyłem już najpóźniej, jak się dało. No nie da się później skoczyć, kurwa. Jakbym skoczył później, to bym się nadział na tę jebaną świnię.
Musi się udać, musi się udać, kurwa. Trzymajcie kciuki. Przecież to już było to, kurwa, przecież to już było to do kurwy nędzy. Przecież ja już ją przeskakiwałem, kurwa, już witałem się ze gąską. Zaraz, zaraz mnie pojebie, kurwa, coś. No, czemu to nie działa tak? Kurwa! Obszczanej świniary, kurwa. Nie kapuję, no nie kapuję tego, nie kapuję. Dlaczego, kurwa, wychodzi, że niby za późno skacze? Jebał cię pies, kurwa, jebała cała wieś. Kurwa mać, przecież tutaj powinienem przeskoczyć. No kurwa! Taka miła gra, kurwa, kolorowo, fajnie, dzieci, ha ha ha, hi hi hi. A potem, kurwa, frustracja i kurwa rozbite małżeństwa, rozbite rodziny, kurwa, dzieci do domu dziecka idą przez tę grę. No, no kurwa. To jest taki bezsens, ale to jest kurwa taki bezsens pierdolony. Świński, jebany bezsens. Pierdolony, obszczany, świński, obsrany przez kurwa jeszcze krowę, która była koło tej świni. Bezsens, kurwa, z ropą. Trzy życia zostały, kurwa. Pamiętacie, jak było 22? No, ja też. Nie wierzę, udało się, kurwa, nie wierzę, udało się, kurwa, udało się, tak! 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 Nie wiem, jak to zrobiłem. Spierdalaj z tym paraba, kurwa. O Jezu. O Boże. To było wyniszczające moje nerwy. Muszę ochłonąć.